Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to 12 odcinek z serii Zagrajmy w Rayman Origins. No i zanim przejdziemy do odcinka, to jak pewnie zauważyliście, mam 140 elektronów, gdzie pod koniec poprzedniego odcinka miałem 137. Nie wiem, czy to zauważyliście, bo to zobaczcie, jak podejrzycie, ile miałem elektronów w poprzednim odcinku, no ale w każdym razie mniejsza. Mam 140 elektronów, a nie 137, ponieważ wybrałem się do trzech poziomów i zrobiłem tam, zdobyłem 3 elektrony za odpowiednią tam ilość lumów. No i przy okazji pozdobywałem parę medali. No i zrobiłem to po to, by w tym odcinku mógłbym zacząć od cwanej skrzyni z poprzedniego świata, tak więc do niej sobie zaraz przejdziemy. Ale jeszcze zanim to, to chciałbym wam pokazać króciutki, kilkunastosekundowy filmik, gdzie przytrafił mi się dość śmieszny bug, więc <laughs> sami zobaczcie, co mi się przytrafiło. Okej. No, ciekawe to jest. Okej, to co właśnie widzieliście, to było to chyba z bodajże 9 odcinka. Podczas powtarzania pierwszego poziomu na mistycznym szczycie po prostu zniknęła mi podłoga. No dość śmieszna sytuacja. No w każdym razie jest ok, mamy ze 140 elektronów, taki mi się glitch <laughs> przytrafił. No i mamy też nową postać dzisiaj, jest to kolejny małak. Małak ninja, ostatni z twojego podstępnego gatunku. Postaraj się nie hałasować tak bardzo, gdy się skradasz. Nieważne, mam pewność, że żywomraki padną, gdy cię zobaczą. No dobra. Więc ogólnie fantastycznie. Wszystko się udało, więc możemy lecieć do tej cwanej skrzyni. No i w ogóle zaraz się nam postacie skończą. O właśnie, to był poziom wędrówka przez góry, gdzie mi ta podłoga znikła. No, więc możemy lecieć na poziom w świątyni Łaskotek na cwaną skrzynię. No i tutaj, proszę bardzo, mi powiedział hello, zabawę w cieniu. Elektrony otworzą drogę. No właśnie, więc niech mała ninja się wykaże dzisiaj i zdobędzie skrzynię z elektronami. Najwyższy czas. No i to też jest taki poziom właśnie w cieniu. Ogólnie jest to poziom dość podobny do tego z pierwszego świata. Zresztą możecie zauważyć, że jego budowa jest dość właśnie podobna. Dobra, trzeba złapać tą cwaną skrzynię, na którą mi ostatecznie nie starczyło elektronów. <laughs> Mam nadzieję, że to już się nie powtórzy za bardzo.
I fajnie, bo udało mi się zrobić za pierwszym razem, więc się cieszę, bo szybko poszło. No i w ogóle dawno już naprawdę nie mieliśmy żadnej skrzyni z elektronami. W sensie żadnej skrzyni z elektronami, żadnego kryształka, żadnego, no, zęba. Bo w teorii to są zęby. <laughs> No, dawno już nie mieliśmy żadnego, więc pora mu oddać już szóstego. Szóstego? Siódmego. 2, 4, 5, 6, tak 7. A nie, 6 tutaj pokazuję. No to sorry. No to sorry, jednak 6. Dobra. No to wracamy. No i dzisiaj zaczynamy kolejny nowy świat. Kolejny nowy świat. No i będzie to świat, świat, świat. Już wam pokazuję. Kurde, wyszłem do chrapiącego drzewa. W każdym razie trudniejsza wersja pustyni Didgeridów nas dzisiaj czeka, więc myślę, że w spoko. To jest też dość ciekawy świat, bo ma bardzo fajną mechanikę, którą już niedługo zobaczycie. Teraz, żeby nie kliknąć źle, no. No i tak, z pustyni Didgeridów idziemy na ględzące groty. No i zaczynamy od poziomu Dzikie Roje. No i właśnie. To jest świat, który bardzo lubię przez pewną lokację. Przez pewne lokacje, które się będą na poziomach przewijały. Zaraz zobaczycie w ogóle... O, już są, już są. Są ćmy tak zwane. Znaczy ja je nazywam ćmy, nie wiem, czy to są ćmy. No i ogólnie odganiamy je światłem. Bardzo fajna mechanika. Niby mechanika, która się już w grach powtarzała, aczkolwiek... Ła! Tego nie rozświetliłem sobie. Szybko! Tyle lumów. Kurde, mnie ominęło. No tutaj możemy ze sobą zabrać to światło. Coś w stylu... Jak były te wodne poziomy. A w ogóle to był przeciwnik. Oj, bo mi się kończy światło. No tylko tutaj giniemy natychmiastowo, tak? A tam jeszcze mamy szansę się odratować. No. I tutaj troszeczkę mniej widać moim zdaniem. No. Ale ogólnie, no fajna mechanika, która mi się podoba. Zawsze mi się te poziomy z tymi ćmami podobały. Już raz to chyba mieliśmy właśnie. W przypadku Mosquito. Wydaje mi się, że już raz tam na to trafiliśmy. Ale coraz bardziej mnie przerażają czasówki, jak patrzę na te poziomy, nie? No kurczę, też sobie powtarzałem poziom teraz i tak sobie zacząłem myśleć o tych czasówkach, że powoli trzeba by było się zacząć do nich szykować. No najlepszym sposobem na to będzie po prostu speedrunowanie tych poziomów podczas ich pierwszego przechodzenia. Doszedłem do takiego wniosku. Bo to w ogóle nie ma żadnych lumów. Aha, bo wszystkie te lumy zebrałem. <laughs> To słabo. Dobra.
Okej, tutaj dość mocno na skakanie. Bonusik nastawiony był. Ale ważne, że się udało go zrobić bez najmniejszych problemów. Dobra. Okej. Chciałem jeszcze tą monetkę zdążyć zebrać i jesteśmy, dobra. Tutaj póki co będziemy bezpieczni. Klawisze mi się pogubiły, dobra. Okej. Nie! Wow! Okej. O tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem totalnie. Może czasami jednak warto oberwać. Tak sobie tak myślę. No, było blisko. No, w każdym razie musicie przyznać, że naprawdę ciekawa lokacja. Nie można tutaj lecieć maksymalnie do góry, ale spadłem słabo. Ale w sumie jest jeden... A jednak nie ma plusa, bo się odradzamy tu. Jakbyście się odwrócili na początku tej sekwencji, to wiecie, że moglibyśmy się tam cofnąć i zdobyć te lumy, jakby tańczyły, nie? Ajajaj, dobra. O kurde. No, perfekcyjnie. Ale dobra. Nie! No rzeczywiście perfekcyjnie, dobra. Podejdźmy do tego raz jeszcze. Co? O! Nie, bo tak się zastanawiałem. No powaga? Naprawdę? Są chyba jakieś jaja teraz. Dobra. Mi się naprawdę ciągnie. Ciągną do mnie, nieźle. No. Teraz jest perfekcyjnie, bo nie zginąłem, więc super. 270 lumów. Nie no, chyba się uda zrobić 100%. Tak mi się wydaje, że się uda. Raczej tak.
O, dobra, już wiem, co muszę zrobić, tylko szybko. Oj, nie wiem, czy teraz zdążę. O kurde. No. A to się mogło źle skończyć. A, bo ja się od tego odbijam, dobra. Wiecie, tam gdzie się pojawiają, tam się pojawiają te stwory. Ale widzicie, one właśnie boją się światła, o patrzcie. One nawet tutaj nie wchodzą, nie? Patrzcie, bo tutaj kryje ich ten kamień. Jakby ten kamień zniszczyć, no to widzicie. To by zginęli, nie? O, tutaj w ogóle też jest ciekawe. Na hieroglifach, jak widzicie, znajduje się Globox, a to wam może pokażę dalej troszeczkę. Chociaż obawiam się, że zaraz będzie koniec, no ale trudno. Ważne jest to, że raczej powinno się udać zdobyć te 350 lumów raczej, bo nie mam stuprocentowej pewności. Oby tak. Dobra. No i mamy wejście, dobra. O, moskito, a to może się uda, bo na moskito się zawsze dużo zdobywa tych lumów. No bo to są w tych obszarach. Nie. Dobra. Oby się udało zdobyć te lumy, bo mam wątpliwości, jak patrzę na ten licznik. Ale może jeszcze będzie jedna sekwencja? Zobaczymy. Oby. Naprawdę mówiąc, no chciałbym tych poziomów potem powtarzać jak najwięcej. Dobra, chyba się uda. Jak najmniej tych poziomów to powtarzać, bo chyba powiedziałem jak najwięcej, nie? Chciałbym powtarzać tych poziomów jak najmniej potem do zdobycia samych lumów. No bo wiadomo, tak czy siak czasówki będzie trzeba powtórzyć, ale czasówki to będzie coś innego. To nie będzie zwyczajne przechodzenie poziomów. Tylko ja widzę, że teraz speedrunować to ja muszę tutaj, bo mi się tutaj kończy lampka zaraz. Ojojoj. O no nie. Bo nie miałem czasu wam pokazać tych hieroglifów. Dobra, na innym poziomie na pewno się to jeszcze przewinie.
No i ładnie. Dobra, pierwszy poziom w tym świecie za nami. Troszeczkę go w sumie robiliśmy, no ale też była i skrzynka i troszeczkę wam opowiadałem o tym, co się działo poza odcinkiem. No dobra. Wszystko mamy, medal też. No, jak w ogóle widzicie, jeszcze będzie po jednym elektronie za każdą czasówkę, tak? Bo zawsze ten jeden elektron, co mi w środku zostaje, no to on jest za właśnie próbę czasową. Tak jakby się ktoś jeszcze nie zorientował. Dlatego nigdy tego elektrona nie zdobywałem, no bo po prostu chcę zrobić z tych wszystkich czasówek po prostu osobny odcinek, osobne materiały. No, myślę, moim zdaniem tak będzie lepiej. Dobra. No i przed nami podstępne wiatry. Kolejny chapter, <laughs> epizod, kolejny poziom. O nie, nie! Znowuż to. Znów to. Dobra, bałem się, że tutaj nic nie ma. Szczęście jest wszystko. To jest chyba jeden z tych też najtrudniejszych poziomów w grze. Tych poziomów już tak bardzo nie pamiętam. No co jest? Tych poziomów też już tak za bardzo nie pamiętam. Tam co po niektóre z tych właśnie dalszych mi zapadły tak w pamięci lepiej. No ale... No to jest ciężki poziom. Jak tak sobie to porównuję do tego, że już w poprzednim świecie ten poziom z wiatrami był ciężki. No to teraz tym bardziej sobie to porównuję. Dobra. Zróbmy to tak może. Dobra. No i mamy to. Okej. Tutaj te wiatry nieźle nami pomiatają. Że tak powiem.
No. W końcu, dobra. No i pierwsza klateczka jest już z nami. Jeszcze tylko kilka. Dobra. Jeszcze tylko kilka, jeszcze jedna w sumie. Czasami się zastanawiam, co ja wygaduję na tych filmach. O nie, to jest ten moment. Nie, przypomniało mi się. Przypomniało mi się, jakie tutaj męczarnie przeżywałem. Raczej to nie będzie teraz takie trudne, ale pamiętam, że naprawdę sporo razy tutaj ginąłem. Między innymi tutaj pojawił mi się ten Murphy, o którym wam mówiłem. Tutaj właśnie w tej sekwencji. Jeżeli nie pamiętacie Murphy'ego, o którym wam mówiłem, no to jeżeli nie umiemy przejść poziomu, to wyświetla nam się żaba i wyświetla nam się Murphy, czyli ta żaba, i pyta się nas, czy chcemy wrócić do rozdroży marzeń, czy chcemy kontynuować nasze zmagania na tym poziomie. Czekajcie, żeby tutaj nie polecieć teraz. No właśnie. O, i to sobie ładnie zebrać. Uuu. Buu. <laughs> Okej. No to nieźle. Zaczęliśmy ten bonus. Ja się, ale to jest dziwna grawitacja na tym bonusie, naprawdę. Masakra. No i te poziomy z wiatrami. No cóż. Ciężkie zawsze były, no. Ciężkie były. No dobra, to jeszcze nie jest ten moment, przy którym ginąłem najwięcej, nie? Więc ten moment jeszcze przed nami.
Okej. Okay. Ten moment jest chyba właśnie teraz. No, są chmury. Tutaj gdzieś zaraz też powinna być monetka, tak ciężko schowana. Dobra, w tym przypadku to jest ten worek akurat. No, ale... Ała. Żeby tak podlatywać do góry z tymi lumami, no to po prostu chamstwo jest tyle. Ale dobra. No ważne, że nie będę musiał tego powtarzać, oczywiście pomijając na czasówkę. No to nie będę musiał tego powtarzać na szczęście. Dobra. Mamy 360. Ładna liczba. Ładna liczba. Ładna liczba, którą zakończymy ten odcinek, mi się wydaje. Na tym poziomie chyba poprzestaniemy dzisiejsze przygody. Chociaż jeszcze zobaczymy, bo teraz będzie chyba moskito, nie? Te moskito są trudne, one troszeczkę trwają. Ja bym to sobie chyba wolał zostawić na kolejny odcinek, ale zobaczymy. Ja się boję, ile my tam... Oj kurde, ten świat jest długi strasznie, poczekajcie. Znaczy, nie jakoś strasznie, ale chcę zobaczyć, ile to ma poziomów. No dopiero dwa w tym odcinku przeszłem. A jeszcze to dwa poziomy i boss. No dobra, no tutaj chyba skończymy ten odcinek. Chyba tak, no. Na tym skończymy ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że się wam spodobało. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. A więc w kolejnym odcinku kończymy świat. No i do. Cześć!